Kawasaki Ninja 1100 SX SE to motocykl w klasycznej japońskiej starej szkole sportowo-turystycznej. Co się zmieniło w takim dużym skrócie? Teraz jest 1100, a nie 1000. Pojemność została zwiększona do 1099, ale moc spadła. 136 koni, ale wzrósł moment obrotowy. Jest kilka innych zmian w silniku, m.in. cięższe koło zamachowe, dzięki czemu mięsa na dole jest tak jakby więcej w odczuciu. No i to jest naprawdę fantastycznie elastyczny silnik. Poprawiono na przykład quick shifter, który działa teraz już od 1500 obrotów, czyli prawie na biegach jałowych i w ogóle działa jak nóż w masełko, jest super. Kanapa na wysokości 835 mm, jak widać sięgam oboma nogami do ziemi, ale tak palcami, 1,79 m. Kierownica typu clip-on, ale wysoka, pozycja bardzo taka ergonomiczna, wygodna, turystyczna, ale do sportu też się nada na okazjonalne wypady na track day. Nowością jest też to gniazdo USB na 2025, no ale nie oszukujmy się, jest obrzydliwie brzydkie. Amortyzator Öhlins z regulacją, grzane manetki i hamulce Brembo. To są rzeczy, które są obecne w wersji SE, czyli też nowość na 2025. Cena wersji SE zaczyna się od 73 tysięcy złotych. Więcej na przykład o Akrapie i wszystkich innych szczegółach na YouTubie.